On kopa po samochodach, Krzysiu Ulfik. No, mój bracik niszczy, rysuje, niszczy, kaleczy samochody, rysy robi na samochodach. Chodzi po wieczorach, o północy wraca, no tam coś jest podpalone, podpalone jedenastego listopada, a coś tam truty zniszczone, truty urwane, no, truty ob, obcię, truty poniszczone, obcięte, yy, śmietniki skaleczone, śmietniki kopnięte putami, mój bracik putem kopnął, a tam klatka pomarszczona, a tam coś długopisem pomaluje, a po coś tam oswalił, słupek oswalił mój bracik, a po kopnął auto, oponę zniszczył, osłonkę pękła, a po coś uszkodził drzwi, mój bracik kopnął drzwi. W Lublińcu Krzysztof mieszka, ja tam Ulfik się nazywam, Krzysztof Ulfik. Chodzi ko północy, on też jest osobą własawioną. Ja też tak, ja. A chodzi, na Facebooku jest mój brat, Krzyś Ulfik. No panczorem jest, ja też panczorem, Krzysztof też. No, reklamę podziurawił, nożem tnie reklamę. Tam cię przetać telefon, uciął reklamę, przeciął, na ziemi leży reklama. On przecina truty, wszystko przecina. Tam, tam um, wisiało, oderwał, przeciął. Po, toż powiesi przeciął te, te co, co się na rękę robi, te, no, przeciął, te, te snu, me, plastikowe przeciął, a wisi to poniszczył. No, reklamę niszczył, numer telefonu, przetać, przetać tą, tą, a on to poniszczył.